Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i lecimy z kwiaciarnią u Kate. Kochani, są kolejne zmiany. Tak, są kolejne zmiany, ponieważ Kate stwierdziła, że jej się nudzi w tamtym miasteczku cudownym, wszędzie miłość kwitnie i tak dalej, i tak dalej, a ona nie ma tej prawdziwej takiej, wiecie, miłości. Mm, tylko właśnie teraz, wiecie, chce, żeby po prostu jej dzidzia była szczęśliwa, żeby rosła i w ogóle w szczególe chce mieć piękny dom, taki, wiecie, rodzinny. Tak, i kochani, przeprowadziliśmy się do Evergreen Harbor, gdzie na razie jest dosyć e, brzydko, natomiast Kate stwierdziła, że ona ma taką misję życiową, aby polepszyć ten świat. No, ale wiadomo, dziecko jest najważniejsze. No i tak ma być. Lu, Lu został wypuszczony z tego względu, że niestety, ale mm, nic nie robił. Nic nie robił, a żył po prostu na nasz rachunek i na rachunek Jaya, także wypadł z Hawiry, już go nie ma. Jay jest oczywiście u siebie w pokoju, za chwileczkę wam pokażę ten domek. Ten domek sobie remontowaliśmy na live, jest to dom z gry, który właśnie, <laughs> tak jak mówię, remontowaliśmy. No i tak, wchodzimy sobie do środka. Jest to dosyć mały domek, ale wiecie, upchaliśmy tutaj wtedy wszystko tak jak należy, także jest całkiem fajnie. Tu są same rzeczy z gry, więc też fajnie. No, a on ma tutaj pokój. Ja wstępnie przerobiłam ten pokoik, to pomieszczenie na ich dwójkę, ale wydaje mi się, że... Czemu tutaj idziesz tu spać? Zwariowałaś? Dziecko jest głodne. No, ty masz na dole pokój, także ty musisz na dole spać. No, ale tam w takim razie zrobimy jedno. Um, zaczekajcie. Um, karm piersią. Zrobimy sobie jedno to łóżko, żeby tu właśnie był tylko nasz ten um, Jay. I damy mu jakieś biurko, wiecie, żeby mu się po prostu dobrze żyło. Widzicie? Tutaj te wszystkie rzeczy, jak latają śmieci i tak dalej. No masakra, jest tutaj taki syf. No więc będziemy się starać też tutaj troszeczkę poprawić to miasteczko. Yy, może dzięki nam będzie tutaj ładnie. Zobaczymy. I tak, nasze maleństwo ma na razie taki pokój, bo ja je przerabiałam dla dziewczynki, a że mamy chłopczyka, Jake'a, to będzie trzeba je przerobić pod niego stricte. Mm, jeśli chodzi o kwiaciarnię, no to teraz yy, nie wiem, co z tego będzie, ponieważ będziemy się tutaj starać bardziej o to miasteczko zadbać. Być może będziemy mm, robili tutaj wystawy kwiatów, ale już Kate raczej chciałaby po prostu zacząć y, żyć. Zacząć po prostu żyć. Chodź tutaj sobie coś zjesz, może o, jest jeszcze popcorn, także weź sobie porcję. No i tutaj wszystko powinno działać, bo wtedy sobie sprawdzaliśmy, wszystko fajnie działało, także wiecie. E, tak, weź tutaj, przydziel łóżko dla ciebie. Tak, bo to jest twoje łóżeczko. Jak chcesz, to... No, a czemu tu nie idziesz spać? To też działało. No, niegdyś.
<laughs> No, także działa. Także tak ten domek się prezentuje. Ja w nim bardzo chciałam kiedyś właśnie zagrać, ale nigdy jakoś nie było okazji. A teraz okazja się nadarzyła, także będziemy sobie w tym domku pomieszkiwać. Mam nadzieję, że to już będzie dom docelowy, gdzie nie będziemy się już przeprowadzać. Myślę, że właśnie Kate sobie zrobi tutaj taki mini ogródek, bo tutaj jest naprawdę to jest taka rodzinna chatka. Tutaj będzie chciała płot dokończyć, no bo widzicie, jest tylko kawałek, a będzie chciała po prostu, żeby poszedł w tę stronę. Także szykuje się taka domowa atmosfera. Oczywiście Kate będzie się, będzie wciąż wykorzystywała tutaj Jaya. Tak, o, łazienki ci nie zrobił. Uuu, ja, ja, ja. Łazienki nie masz. Niedobrze, niedobrze. Masz wszystko oprócz łazienki. Dobra, zaczekaj ta, zaczekaj ta, to wiesz co? No bo tutaj są te barierki, <laughs> to, żeby Kate mogła go podglądywać. No ale w takim razie to może zrobimy sobie jednak tak normalnie. Czy to w czymś pomoże, nie wiem, ale w takim razie sobie tutaj to troszeczkę będziemy musieli chyba pozmieniać. To byśmy dali tutaj w zasadzie. On powinien móc tutaj usiąść, prawda? Mam nadzieję. A tu bym taką ścianę postawiła. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie wyglądać, czy to w ogóle pyknie, czy się uda, bo wiecie, różnie może być, tak. Teraz przejdźmy sobie do toalety i byśmy wzięli... Kurczę, ja bym wzięła jakiś taki lepszy ten kibelek, wiecie, bo nie chce mi się naprawiać, a on i tak zarobił jakieś pieniążki, na pewno zarobi, także to nie powinien być jakiś większy kłopot. Weźmiemy tu tak i byśmy wzięli jakieś, <laughs> jakieś drzwi, na przykład, o. No i tu by wchodził ten, no na drzwi się będzie chlapać, ale przyjmijmy, że się nie będzie chlapać. No i zobaczymy teraz, tylko nie ma umywalki. A, jeszcze to. No, gdzie ja to wcisnę? To, to, to powiem wam, bardzo interesujące. Nie wiem, czy tu będzie miał dostęp. Hmm, ewentualnie wiecie co byśmy mogli zrobić. Ja już wam powiem co. No bo Kate chce, żeby już tutaj było ładnie, dla niego też, żeby było tak ładnie w miarę. No dobra, wiem, że tutaj te schodki są. Ach, chwila, chwila, chwila. Trzeba tutaj coś wymyślić. Może to sprzedamy. Tu damy jakąś umywalkę. Nie wiem. Tak. A, zaczekajcie. No właśnie, ty nawet tego nie przygotujesz za bardzo. Jajka na to się zrób. A, zrobisz. No dobra. A tu przejdziesz? Zaczekajmy, niech on to... <gasps> Nie, no już się pali, ale ja... Ugaś się. Jest y, znakomitym źródłem ciepła w zimną noc. Jednak widział również to bardziej niszczycielskie oblicze ognia i nie chce go więcej oglądać. Ugoś, ugoś. O, ugosił, ugosił się, ugosił się. <laughs> Nie, już się zepsuło, zajebiście. Oj, chłopie, powiem ci dramat z tobą. Podejdź tu. Nie podejdziesz coś tu. Wiecie co, bo ten chłop już mnie chce wykończyć.
A, dobra, nie będzie. Kate, będziesz mu przynosić jedzonko. Tutaj tyle, po prostu tyle w temacie. Nie będę tego komentować w żaden sposób. No. Chyba tak to będzie wyglądać, niestety. Sprawdźmy, czy chociaż może prysznic wziąć. Weź szybki prysznic, dobra, działa i żyj sobie, jak chcesz sobie żyć. Mm, I teraz rozpocznij spotkanie. No ale też ludzie, powiem wam, ludzie ze sklepu też mnie bardzo irytowali, także teraz przynajmniej mnie nie będą irytować. Dzidzia, gdzie jest Dzidzia? Dzidzia jest u siebie w pokoju i nie płacze, wszystko jest w porządku. Także chodź tutaj, zrób w takim razie coś dobrego do jedzenia. Podaj śniadanie. Tost francuski, chodź, zrobisz pyszne jedzonko. No i będziesz musiała mu przynieść. Zaniesiemy mu po prostu coś do jedzenia. No bo wiecie, on będzie głodny teraz. O, przyszedł kolega. Tak, przyszedł kolega i pewnie nawet nie zamierza nic y, malować. A my nawet nie mamy tutaj nic do malowania. U góry są drzwi zamknięte, także i tak się tam nie dostanie. Ale czy ja mogę jeszcze kupić? O, krzesło uciekło. E, dobra. Nie, to nie jest nasze. To to... Kurczę. Dobra, i sztalugi nas na pewno nie będzie stać. Kwiatki są nasze, to możemy je sprzedać. Mm, I to jest nasze. Reszta nie jest nasze. Dobra. No i okej, no to wpiszmy sobie w takim razie sztaluga i zobaczymy, czy nas będzie stać na jakąś najtańszą, bo szczerze powiedziawszy nie pamiętam, ile one kosztują. <laughs> Też często je się wykorzystuje, no ale niestety trzysta pięćdziesiąt. Moja droga, trzysta pięćdziesiąt, no to zaczekamy, aż pan u góry zacznie malować. Miejmy nadzieję, że coś namaluje. Ej, no a gdzieś ty to jedzenie schowała, moja droga, no. O, no dobra, to to sprzedamy. Powiem wam, że jednak trzeba to troszeczkę inaczej zrobić. Okej. Tak, zrobimy o. Mm, no i dodamy tutaj, żeby było takie o, wiecie, no. O. Dobra, mamy jedzenie. To cześć, chcesz dowiedzieć się więcej o swoim wpływie na otoczenie, jeśli masz chwilę? Nie, nie gadamy dzisiaj. Eee, zawołaj na posiłek. Nie, bo ja bym chciała mu całą porcję zanieść do góry, wiecie? Mm, tak. Eee, malujesz coś? Nie, nie malujesz. Chodź ty, chodź ty, chodź ty. Schowamy ci jedzenie do lodówki, żebyś miał, to będziesz mógł sobie zjeść. On to psychol, psychol się robi. Ale się nie dziwię w zamknięciu i telewizję ogląda. Ja mam nadzieję, że on będzie coś więcej robił niż tylko telewizję oglądał.
Froom.
No, tak. O Jezu, jaki syf, to też, wiecie, to będzie znikać. Mam nadzieję, że to będzie wszystko znikać. Mhm. No i my będziemy chcieli sobie te kwiatuszki. Kurczę, czemu one mi wskoczyły tutaj? Do wyposażenia rodziny. Bez sensu. Bez sensu. No ale okej, dobra. Bo ja bym chciała tutaj te różyczki i o. Po prostu jakieś kwiatuszki ładne takie, żeby sobie tutaj, wiecie.
I zasiejemy to ładnie. Wszystko, żeby to było ładnie. Ślad ekologiczny bym chciała włączyć, żeby tutaj troszeczkę właśnie z tą ekologią popracować. Zobaczyć w ogóle, jak to działa, wiecie, bo nie, nie ogrywałam tutaj tego otoczenia. Także przejdźmy sobie do rozgrywki. Mm, nie. Otoczenie? Nie. Ustawienia, dobra. No i tak, sielanka, wilkołaki, licealne lata, życie eko, włącz głosowanie, nie włącz elementy rozgrywki, o, ślad po wyłączeniu tej opcji, lokalny plan działania, a nie obiekty w grze. Aha, to że nie będą wpływać na środowisko, ale ja nie chcę planów działania. Plany działania mnie wkurzają. Aha. No to nie wiem. Um, kurwa, siwa. Bo ja nie lubię tych ludzi, co kradną. Wiecie, trzeba to chyba pilnować. Zobaczymy, dobra. Ślad ekologiczny twojego otoczenia jest zielony. Dowiedz się więcej z lekcji ślad, o śladzie ekologicznym. No dobra, ale jak jest zielony, no to jest git. Tylko wiecie, co mnie będzie denerwować? Ja już to czuję, jak mnie to denerwuje. Mm, jeśli do domu, dobra, czyli z tobą nie możemy za bardzo tutaj rozmawiać. A ziemię będzie trzeba tutaj ogarnąć, bo tutaj jest takie, takie brzydkie tło. No, mm, co ja właśnie mówiłam? Że te, właśnie te rzeczy, o te, zapoznaj się z tym, przejrzyj lokalne plany działania. Mam nadzieję, że tu nie będzie, bo na przykład, wiecie, denerwują mnie te rzeczy związane z dzieleniem się. Ja, moja simka się nie będzie dzielić z nikim. Nie i koniec, kropka. Ona jest samolubna. Ona tylko, wiecie, jej dziecko i koniec, kropka. Nic więcej. E, dobra, ty mnie nie interesuje, jeszcze masz malować. Zielone lokalne plany działania. O, rety, zdaje się, że nie ma cię w domu. Okej, i nie musimy tego podlewać, prawda? Bo to się nam po te, te do podlewania podlewają, więc to też jest mega fajne. Nigdy z tego tak za bardzo nie korzystałam, a widzicie, jest fajne. <laughs> Jest fajne. Ty se tu sterczysz, no to sobie sterczy, <laughs> nic z tego nie będzie. Mm, no bo ty nie malujesz, ty oglądasz telewizję. No to sorry, ja ci usuwam tą telewizję, bo ty widzę, że tylko telewizor oglądasz, a ty powinieneś malować. To sobie w kuleczki lecisz, chłopcze, w kuleczki, ale dzięki temu możemy zakupić sobie tutaj, o. Będziemy zarabiać właśnie na e, tych obrazach. Może ludzie będą do nas przychodzić też e, malować. Mhm. Dobra. No i fajnie. Będziemy, wiecie, gruby hajs czepać i tak dalej. No, ale fajny ten domek. Mi się ten dom podoba. Podoba mi się ten dom, chociaż trochę mi się podoba. Jest do pobrania. No. Jest do pobrania w mojej galerii. E, tak, ojcze mego dziecka. <laughs> Wilkołaku. Masz problemy ze sobą. W ogóle tak słyszałam. Dobra, my musimy iść do kibelka. Dzidzia sobie śpi. W ogóle taka cichutka ta dzidzia jest, muszę przyznać. Skorzystaj sobie. Nigdy tu nie grałam, a to jest naprawdę ładnie. Jest naprawdę ładnie. Jeszcze zastanawiałam się nad y, chyba tym domem i w zasadzie to to ma fajny, fajniejszą lokalizację, bo na takim skrzyżowaniu, a tu... Ale chyba też nie jest tak źle tu z tej strony. No zobaczymy. Kto wie, może Kate się znowu przeprowadzi. Chociaż ja mam nadzieję, że już się nie będzie wyprowadzała.
że jej wystarczy <laughs> z przeprowadzkami, że to będzie już na tyle. Ojejku, dobra, a ty, mój drogi, dalej nie, maluje, nie malujesz żadnych obrazów, więc ja nie wiem, co tu się wyprawia. Pejzaż, no to może ty zacznij sobie malować. Ale Bator, szybkie pytanie. Erik, Lewis i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu, tak po przyjacielsku. Uważasz, że to dobry pomysł? Jezus Maria, trudno powiedzieć, nie znam gościa. No nie znam, nie znam, nie znam, nie znam. No i fajnie mamy tutaj do prania, do odkurzania rzeczy. Lubię tak, jak jest nawalone tyle rzeczy. Naprawdę mi się to bardzo podoba, jak jest tyle rzeczy, a nie, że taka, wiecie, pusta przestrzeń. No, serio. A kiedy dzisiaj ma urodziny? W ogóle nie wiem. Siema, mieszkam tu od niedawna, nazywam się Derumk, a więc lubisz pieniądze, prawda? <laughs> No. Nie tylko ty, powiem ci w tajemnicy, jak to wszystko tutaj działa. Eee, hajs, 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 hajs. Jezu, ty to wyglądasz normalnie, jakbyś hajsem czepał w tych ciuchach. Taki, wiecie, your style taki. Mm. Dowiedz się więcej o głosowaniu dla zysku. Aha, bo to chodzi o te głosowania, my nie będziemy głosować na nikogo. My możemy jedynie usuwać potajemnie głos, wiecie, te głosy wszystkie. Mhm. On nigdy nie zacznie malować. Ja, ci, ja widzę, że tobie chyba brakuje towarzystwa starego, żebyś ty zaczął malować, chłopie. Nie chcę ci rozkazywać, bo nie mogę. Spotkanie w toku, a ty nie chcesz, chłopie, malować. No, jesteś niepoważny. Chyba przeprowadzka nie, nie była dobrą ee, decyzją. Normalnie. A dziecko nie płacze? Kurczę, to dziecko w ogóle ogarnia? Co się dzieje? Nie wiem. Szok. Szok w trampkach. Dobra. Wiesz co, chodź tutaj się wykąpać. Królowo życia. <laughs> Tak, to jest królowa życia, powiem wam, nie? No kurde, kto by nie chciał tak żyć. I w ogóle ja go usunę, wypierdzielę z tej grupy, bo ja widzę, że to, to jest jakieś nieporozumienie, także mm, zakończ spotkanie, może muszę zakończyć, a ciebie, ja chcę cię usunąć. <laughs> Eee, o, usuń i Sergio. Sergio usuń, bo z tobą się będziemy spotykać, więc tylko ty będziesz w tej grupie. Tak, bo Sergio, lubimy Sergio po prostu, wiecie. Lubimy Sergio. Także z Ser... Tak? Tak, z Sergiem lubimy się spotykać, okej, dobra. Bo już sama nie wiem, po prostu już mi się, wiecie, <laughs> ale nawaliłam tutaj tych światełek. Ale lubię te światełka, dużo światła ogólnie <laughs> dają po prostu, a te niektóre żarówki tutaj, oświetlenia, nie są takie fajne. No, idź spać, idź, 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 idź sobie spać, bo jesteś zmęczona, a ten dalej nie maluje, no. A jakbym mu kazała chociaż jeden obraz namalować, to by zaczął malować? Czy też nie? Jestem ciekawa. Zobaczymy, przetestujemy to. No, usiadłam sobie troszeczkę inaczej, więc no, ale tak mi się chce siedzieć. I w ogóle, kochani, to nasz Jake jest głodny. Mm-hmm. On w ogóle nie płacze i to jest straszne. W ogóle nie płacze i nie wiadomo, co się z nim dzieje, nie? Takie dziecko ciche strasznie. Ciekawa jestem, jaki będzie, jak dorośnie. Czy też będzie taki cichutki, czy jednak troszeczkę będzie taki bardziej ogarnięty. No bo jednak fajnie byłoby wiedzieć, co dolega naszej dzidzi. A może muszę go zresetować? Gawosz?
Chcesz być najlepszymi przyjaciółmi ze swoją dziecią malutką. O, usłyszałam dziecię, czyli jest dobrze. A ten chyba skończył malować arcydzieło, e, które idziemy sprzedać. Sprzedać te grube hajsy. No dzień dobry panu. Co tu jest brudno, to weź tu posprzątaj. Nie możesz posprzątać? Chodź, weź, wyrzuć. Ty możesz chodzić wszędzie. A ty byś mógł to umyć? Nie. Nie ma kosza? Nie, no jest kosz. Sprzątnij. O. No właśnie. Okej, i w takim razie musimy rozpocząć spotkanie i miejmy nadzieję, że nasz kolega tutaj będzie malował, bo inaczej, jak się nie dorobimy właśnie grubego hajsu, to niestety, ale będzie z nami do końca swych dni. A tak, to jest nadzieja. Jest nadzieja, że on po prostu będzie mógł żyć po swojemu. No, więc you know, sprzedaj. No, twoje obrazy nie są takie zacne niestety. Ale no niestety nie są takie zacne i kochani, w ogóle myśmy to już ogarnęli. Jest bajecznie bogata. Czy jest coś związanego? O, pani na wościach. O, no to dobra, to teraz to będziemy sobie ogarniać. E, dom wart sto tysięcy, ale dlaczego? O, no dobra, pięćdziesiąt jeden, wydaj pięć na kształtowanie terenu. Mhm. Czyli będziemy ogólnie tutaj takie rzeczy ceregielki robić. No dobra. Czemu ja tutaj nie zrobiłam żadnego kominka? Nie chciałam tu kominka? Dlaczego nie chciałam kominka? Co mi odwaliło, że ja nie chciałam kominka w tym domu? Nie wiem. Idź spać. Śpi. Czemu ja nie chciałam w tym domu kominka? Tu się w ogóle coś zjarało. Yy... Ja nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Masakra. Dlaczego ja nie chciałam kominka? Teraz próbuję sobie przypomnieć. Jejku, dziewiąty poziom, chłopie, jak ty zajwaniasz. Mm, czemuż, czemuż, czemuż. Po prostu jakiś byle jaki kominek bym chciała, nawet tutaj, nawet w takim miejscu, albo tu kominek, żeby było cieplutko w domu, bo tutaj chyba się nie zmieści. Arcydzieło ukończył. Jezu, ale wariat, ale wariat. Zobaczmy, czy jest jakaś koza taka tania, bo ja bym chciała taki kominek. Myślę, że Kate również by chciała taki kominek. Także chodźmy sobie tutaj do, na salony. I można taki nowoczesny designerski. Co to jest? O Jezu, ale wielkie. Nie. A, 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 czu, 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 czu. Bo to nie chodzi o to, żeby był duży, wiecie. Nie, wcale nie o to chodzi. A, czy to są same takie wielkie? O, to jest bardzo ładny kominek, ale taki... Hmm. O matko, jaki wielki. O nie. Ale okej, dobra. Chyba, że te książki... Dobra, nie, no tutaj bym zostawiła. A jest jakiś inny kolor? O, nie, no epic, epic. Cudnie. O. Nie, tego już nie zmienię. Dobra. Nie, fajnie. Bardzo mi się podoba ten kominek. Jestem zadowolona z zakupu. E, także będą mieli tak fajnie. E, twoje jest neutralne. Aha, bo kominek kupiłam i dlatego jest neutralny. Nie można palić w piecu? A, no to, to, to nie jest ekologii. O no. A czemu nie mogę rozpalić? Kate boi się ognia. Co? Żartujesz?
Śmieszna jesteś. Jak to się boisz ognia? Bez jaj. Nie. Prawda? A ten nawet spać nie chodzi? Chodź, bo tutaj patrzcie, jakie grube hejsy. No way. Chłopie, dzięki, dobra. Zrobimy ci coś na obiad. Naprawdę nie rozpalisz, kiedy boi się ognia. No czajcie to. Te... No to nie, no to lipa. Usuwamy. <laughs> O Jezu. Ale mi smutno jest. Usuwamy kominek w takim razie, no bez sensu. A, ja się boję ognia, naprawdę. A ja w ogóle kupiłam tutaj coś do ogrzewania tej chałupy. <laughs> Czy nie? No nie wiem, czy kupiłam termostat. Nie mam pojęcia, nie pamiętam po prostu. Panel kontroli systemu przeciwpożarowego. No to teoretycznie moglibyśmy to wrzucić gdzieś. Mm. No tutaj. A jest inny kolor, czy tylko taki szpetny? O. Dobra, to taki w takim razie biały niech będzie. Tylko nie wiem, czy tu, w tym miejscu. Mm. Dobra. Dobra, niech będzie. Dobra, niech idzie dalej spać, bo jest dwudziesta druga w zasadzie. No nieźle, posiadaj dom. <laughs> Tak, podnieśliśmy wartość domu, kochani. I to y, bardzo. Dzidzia śpi. Co ten u góry robi? Maluje. No ale to on nie chodzi spać w ogóle? Patrzcie. Ale znowu ukończył. Ja pierdzielę, ale się wziął do roboty. Szok. Dobra, nie będę mu kazała, nie wiem, niech idzie spać chłop. Wykończy się. O, za jedzonko się... O, tościki od Kate, no. Tosty Kate są dobre. Dobre są. Ale nie umie. Ma zlew, ale nie umie. Chyba że ten zlew jest... Nie, nie, nie no, działa zlew. Ładny ma zlew, a nie chce go użyć, no. Dziadowa. Mm, dobra, ja przypiszę, przydziel łóżko. Aha, bo ty tam nie wleziesz? Gadasz. Szafka ci zasłania. Ale jaja. No dobra. Przynajmniej będziemy mieć więcej hajsu. Dobra, a teraz? Nie wejdziesz tu? Śpi. Ale git. A, no to szkoda, zaczekaj. Ta. Aha, nie, teraz to tak nie zrobię. Nie, no. Nie, no to to jest niepoważna sprawa, naprawdę. To, toż to jest niepoważne z jego strony, że tak się tu dzieje. W takim razie, kochani, znajdźmy mu jakieś ładne łóżko, żeby chłopak miał gdzie spać. A, to, to jest takie dla małych, ale ładne, fajne. Kupimy. O, tylko teraz powiedzcie wy mi. Chciałam piętrowe, żeby miejsce jednak zaoszczędzić. No dobra, jeżeli maruda marudzi, że nie chce piętrowego łóżka, no to trzeba znaleźć jakieś inne łóżko, tylko ja bym chciała takie ładne, żeby miał ładne łóżko. Nie chcę, żeby miał brzydkie łóżko. To, to już te czasy się skończyły. Idziemy na grubym hajsie, mamy w końcu pieniądze. Co to jest?
Aha. Coś ładne. Aha, ale to jest dla małych. To, to nie, to odpada. Ale totalnie odpada. To są też takie większe. No ale co? Bierzemy chyba normalne takie łóżko, nie? Nie będziemy już przesadzać. Tylko że ja tak się przewijam, przewijam, przewijam i nie umiem znaleźć takiego łóżka, co ja chcę. Mm, dla dorosłych cztery tylko. O, cztery energia, rozumiecie to? Cztery energia. To jest, to jest Dramix normalnie, nie? To jest kurde dra, Dramix. Nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze. No ale okej. A teraz pójdziesz spać? Śpi? Dobra, czyli przydziel łóżko Jay i niech chłopak wie, co ma robić po prostu i tyle. Kate również śpi, ponieważ jest dosyć późno, ale tutaj cały czas te punkty lecą. Bo co, bo namalował ten obraz i za ten obraz lecą punkty? Coś, co, coś się zbagowało, to jest... Nie, nie kumam. Albo za to, że jest otwarty klub i po prostu za free się dostaje? Może i... Ale jaja by były. Nie, nie, nie spodziewałam się. Ja myślałam, że w ogóle trzeba cały czas coś robić, że te punkty zdobywać, a to się normalnie za friko jest. Dostaje. Fajnie. No, fajnie. Dobra. Wiecie, jak to jest. Okej. Dzidzia w ogóle nie płacze i ja muszę czekać na komunikat. Czy z Dzidzią jest wszystko w porządku, czy nie? Nie wiem. Jakieś minusy mi tu lecą, niedobrze. Nakarm? Może głodny jest? Nie wiem. Mm, zatrudnienie? Teoretycznie to ja sobie mogę nianię zatrudnić, bo <laughs> jesteśmy bogaci. Mhm. Także zatrudnię nianię. <laughs> Kurde, ale my będziemy zajebiści. Będziemy mieć nianię. <laughs> Dobra, okej, no to tak, to chodź wyrzuć, sprzątnij. Niania będzie nam pomagała tutaj w domu, także rewelacja. Mm, idziesz po gary, tak? Dobra. Dzień dobry, mam na imię Misaki, jestem nianią. Miło mi, chętnie we wszystkim pomogę mi zabawiać, gotować i mentorować. Nie straszne mi też zmienianie pieluch i sprzątanie bałaganu. Przed nami wesoły dzień. Ale jesteś słodka. Mhm. No i fajnie będzie nam jedzonko robić w ogóle, także kurde, Kate, Kate, jakie ty masz piękne życie. Stroje, zmień strój. I tak, to ty możesz w sumie iść sobie pobiegać więcej, uprawiaj jogging, bo ty teraz to jesteś prawdziwą bizneswoman. Masz nianię, która wszystko zrobi koło domu, więc naprawdę, jaka ty jesteś sfochowana? Ja nie wiem, czemu ona się tak focha cały czas, bo ona naprawdę ma teraz rewelacyjne życie. Wyprowadziła się, nie ma tych wszystkich, wiecie, zakochanych osób, które ją drażniły. I nie musi się bać, że ktoś ją tu zaobserwuje, ponieważ tutaj nie ma czegoś takiego jak, wiecie, każdy wie o wszystkich. Nie. W końcu może spokojnie Jaya przytrzymywać, wykorzystywać go, a przy okazji wychowywać dziecko i mieć nianię i mieć wszystko. W końcu dziewczyna może mieć wszystko i nie wiem, dlaczego ona tak marudzi, naprawdę. Ona może mieć wszystko. Ale kochani, myślę, że to byłoby to wszystko. Na wszystko, wszystko, wszystko w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał.
No, kolejne zmiany, ale myślę, że to są dobre zmiany. Zobaczymy później, jak Kate życie się ułoży. Mm, no, <laughs> pani nowościach. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!